Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu samo wybicie to za mało, trzeba dalej rosnąć. Zbliża się koniec tygodnia i mamy na wykresach kilka istotnych elementów. Element pierwszy: indeksy światowe walczą ze swoją tygodniową czerwoną wstęgą. Dow Jones właśnie wybija czerwoną wstęgę, generując sygnał kupna w tej ramie czasowej ze stop lossem na poziomie 23 448. Czerwoną wstęgę pokonuje także indeks DAX. Stop loss na ten moment to 10 430. I w tym momencie pojawia nam się element kolejny. A tym kolejnym elementem są indeksy polskie. WIG20 w dolarze udało się pokonać połowę czerwonej świecy spadkowej, natomiast do wybicia czerwonej wstęgi jeszcze trochę zostało miejsca. Zauważmy, że indeksy światowe już tą czerwoną wstęgę pokonują lub pokonały, natomiast WIG20 w dolarze ma jeszcze trochę miejsca do górnego ograniczenia. Trochę lepiej wygląda WIG20 w złotówce. Czerwona wstęga znajduje się na poziomie 1660. Tydzień się jeszcze nie skończył i jeszcze nie mamy zamknięcia powyżej czerwonej wstęgi. Jeżeli do tego sygnału kupna dojdzie, to stop loss dla pozycji długiej 1602. I podobna sytuacja na indeksie WIG. Zamknięcie tygodnia powyżej 46 363 generuje nam sygnał kupna ze stop lossem na 44 425. I dokładnie ta sama sytuacja na indeksie MWIG40. Wszystkie indeksy wyglądają bardzo podobnie. Sygnał kupna 3283. Ważne, czy uda się ten tydzień zamknąć powyżej tego poziomu. Natomiast ważne jest to, czy po zamknięciu powyżej czerwonej wstęgi rynek będzie w stanie kontynuować swoje wzrosty. Ogólnie chodzi o to, że jeżeli pokonamy czerwoną wstęgę, to minimalny zasięg ruchu po tym wybiciu to w przypadku MWIG40 3614. W przypadku WIG-20, jeżeli ten sygnał ma być sygnałem prawdziwym, to po pokonaniu poziomu 1678 WIG20 powinien pójść na 1945. I teraz pytanie jest takie, czy on będzie miał w sobie tyle siły, aby do tego poziomu dojść, bo pamiętajmy o jednej rzeczy, żeby on doszedł do 1945, to po 1945 musi pojawiać się na rynku dalej kupno. Kupno od tych, którzy będą wierzyli, że on będzie szedł jeszcze wyżej, na 200, na 2200. I w związku z tym pojawia się pytanie, zatem bardziej prawdopodobny jest wzrost, czy bardziej prawdopodobny jest spadek, czyli rysowanie podwójnego szczytu.
Odpowiedzi na to pytanie udziela nam indeks cenowy rynku podstawowego. Kiedy włączymy sobie wykres miesięczny i włączymy czerwoną wstęgę, to widzimy, że mamy jednocześnie ruch powrotny do czerwonej wstęgi i jednocześnie, co ważne, ruch powrotny do poprzedniego dołka. Zatem z punktu widzenia teorii struktury mamy do czynienia jedynie jak na razie z ruchem powrotnym, a nie z impulsem. No i w tym momencie zadajemy pytanie, kiedy należy zmienić zdanie, to znaczy kiedy będziemy mieli do czynienia z impulsem, a nie korektą. Odpowiedź jest bardzo prosta. W momencie, kiedy indeks cenowy zamknie miesiąc powyżej poziomu 591, będzie to wyjście powyżej czerwonej wstęgi i odwinięcie sygnału sprzedaży, który miał miejsce w lipcu 2017 roku, czyli prawie 3 lata temu. Sygnał sprzedaży wszedł po 959,4 i teraz powyżej 591 ten sygnał sprzedaży zostanie odwinięty i wejdzie sygnał kupna. Oczywiście sygnał kupna prawdziwy lub fałszywy, natomiast bez wątpienia będzie to ważne wydarzenie na polskim rynku. Podsumowując, kluczowym wydaje się pokonanie przez indeks cenowy polskiego rynku poziomu 591, przynajmniej na zamknięcie tygodnia, a ostatecznie na zamknięciu miesiąca. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.